Ej, co to jest? Strażnik? Ej, Juras!
Co tam?
Chodź, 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 coś ci pokażę, chodź, zobacz tu.
A co ty tu zrobiłeś?
Ja nic, ja właśnie znalazłem go w tym momencie. Chodź, bo tu strażnik chodzi, zabudujmy to szybko.
Dawaj szybko, szybko, szybko.
Co robimy z tym fantem, ej?
Wiesz co, nie wiem, a może powiedzmy chłopakom.
Ej, Klocek.
Tak.
Znalazłem martwego strażnika.
Co, naprawdę? Gdzie?
Chodź tam, pójdziemy do boku, Oskiemu też powiemy, chodź, chodź.
Dobra, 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 dobra.
Znalazłem martwego strażnika.
Co? Gdzie, stary?
No właśnie nie wiem, czy iść powiedzieć strażnikom, czy co z tym fantem zrobić.
Ja bym nie mówił, ja bym nie mówił.
Oni i tak to odkryją, stary, musimy to zrobić.
No dobra, to idźcie, zawołajcie ich, a ja wykopię.
Strażnicy, strażnicy, chodźcie szybko!
Co się dzieje?
Co się stało?
No bo Andrew coś znalazł.
Znalazłem martwego strażnika, zobaczcie.
To twoja wina! Idziesz do dziury za karę, już!
Jak to? Co wy powaliło was?
Jakieś ostatnie życzenie?
Nie, nie, poczekajcie, poczekajcie. Słuchajcie, to na pewno nie był Andrew. Odpuścicie mu, proszę.
Jeśli widzowie zostawią suba i łapkę w górę w ciągu 3 sekund, odpuścimy.